Bo ja widzę, ile kobiet wciąż tkwi w tym schemacie i jak bardzo to potrafi być wycieńczające, bo osoby sobie nakładają na siebie taką presję, że muszą wszystko ogarnąć idealnie.
Wybieram, że cieszę się moim życiem. Podążam za własną mocą wewnątrz mnie. Wpuszczam nieskończone, kojące światło w ważne dla mnie relacje.
Hej, hej, hej! Jestem po nagrywaniu podcastu. Ogólnie mam już chyba na miesiąc do przodu zaplanowane rzeczy. Też chciałam zaplanować wcześniej te filmiki i ponagrywać wszystko, bo wiem, że mnie nie będzie, że później też będę zajęta trochę takim dopinaniem tego mojego e-booka, bo chciałabym gdzieś tam <clears throat> może żeby mi się udało jakoś we wrześniu wydać go, albo po prostu już mieć go domkniętego tak we wrześniu. Na razie on jest cały czas u Gosi, która sprawdza treść i ja dopiero jeszcze potem będę sama wprowadzać różne poprawki, więc jeszcze troszkę to zajmie. Także chciałam tutaj te treści na YouTube'a i podcasty i tak dalej sobie troszkę do przodu ponagrywać. We wrześniu też mnie nie będzie, zresztą to Wam już mówiłam. Tak, ale pewnie oglądacie to we wrześniu. Tak, to już oglądacie po tym, jak ja byłam na tym wyjeździe na Korfu, ale wiem właśnie, że mnie nie będzie, więc nie będę miała kiedy nagrywać, ogarniać tematu, bo ja bardzo lubię jakby kiedy podróżuję, odcinać się od mediów społecznościowych i tak dalej. Chcę korzystać z tego czasu totalnie tu i teraz, więc musiałam sobie to wszystko poplanować wcześniej, żeby nie robić takich przerw, bo później algorytm bardzo mnie nie lubi. Na Instagramie i tak będę robić przerwę, więc i tak <laughs> Instagram nie będzie zadowolony, że mnie nie było. <laughs> Ale wiecie, jakby są potrzeby takie, które ja mam, które wiem, że muszę zadbać o siebie po prostu, bo jeśli ja sobie nie zrobię przerwy, to no potem jestem zdołowana, jestem przestymulowana. A jak gdzieś jadę, to ja też chcę z tego skorzystać, a nie musieć się zastanawiać, co ja teraz wrzucę na Instagrama, jak muszę odpisywać na komentarze, znaczy muszę. Wiecie, ja chcę to robić tak na co dzień, ale później, kiedy ja mam dużo nowych bodźców w mojej codzienności, dużo się dzieje, ja zwiedzam jakieś rzeczy i tak dalej, albo doświadczam po prostu bycia w nowym miejscu, to dla mnie jeszcze rozmowy, milion rozmów, które ja prowadzę na co dzień w przestrzeni internetu, to jest już dla mnie wykończające po prostu, a nie o to chodzi w wyjazdach, żeby później się wykończyć, tylko właśnie o to, żeby z nich skorzystać. Także ja wiem, czego ja potrzebuję i dbam w tym o siebie. No. <laughs> Także teraz właśnie nagrywałam podcasty. Teraz będę jeszcze wrzucać to już sobie na YouTube'a. Mam poplanowane właśnie te rzeczy, tam dorzucę kolejne do listy zaplanowanych filmów. No i co? I jeszcze mam jednego vloga, którego będę chciała poskładać. Nie wiem, czy tego, kiedy ja tego <laughs> vloga, którego nagrywam, poskładam. Ale może zdążę jeszcze. <laughs> No fajnie będzie w sumie zdążyć, może mi się uda. Ale wiecie, ja lubię to nagrywanie. Teraz, tak mam przynajmniej, że właśnie lubię tak sobie pogadać do Was i tak dalej. Przy czym później czasem jestem już przestymulowana tym, że jest taka ilość tych treści, którą ja tworzę, bo są mi podcasty i ja praktycznie codziennie coś tam piszę, jeśli chodzi o posty. No robię sobie przerwę na weekendzie, ale tak w tygodniu, no to ja codziennie sobie myślę coś, żeby napisać, co wypływa tak ode mnie typowo, autentycznie, czym się chcę podzielić na Instagramie, więc to też zajmuje przestrzeń i żeby jeszcze dobrać jakąś grafikę do tego i tak dalej, jakieś zdjęcia. Więc tak naprawdę dużo czasu to zajmuje, dużo mojej przestrzeni myślowej i czasem już jak siedzę przy składaniu vloga, to ja już nie wiem, czy ja już to słuchałam, czy ja już to do Was <laughs> mówiłam, czy nie. Też często jest tak, że ja w na przykład mojej codzienności się dzielę z osobami, które znam na żywo, różnymi moimi przemyśleniami i potem ja mam takie, kurde, ile razy ja już to mówiłam, ile razy już tego słuchałam i ile razy tutaj słyszałam o tym <laughs> podczas tworzenia tego vloga, że aż mi się coś tak trochę w głowie zwiera. <laughs> Ale to jest dziwne. No. Dziwne uczucie. Z jednej strony powiem Wam, że odkąd zaczęłam tak nagrywać takie vlogi, mam wrażenie, że ja już Tak rozumiem siebie, bo już mam tak przemielone pewne rzeczy, które się dzieją w danym momencie i tyle razy siebie słuchałam, że to jest też pewna forma takiego zdystansowania się do swoich problemów, do różnych takich wyzwań codziennych, do jakichś przemyśleń i jeszcze bardziej mi się to w głowie układa potem. Mam taką bardzo klarowność tego, co ja myślę i tak dalej, więc z jednej strony to jest fajne, a z drugiej czasem po prostu jestem trochę przestymulowana tym, że obcuję tak dużo ze swoimi <laughs> własnymi przemyśleniami. Nie wiem, ciekawa jestem, czy w sumie inne osoby, które tworzą, też mają takie dziwne uczucie, ale nie słyszałam, żeby ktokolwiek o tym mówił wcześniej, a może po prostu nie oglądałam takiej osoby, która by miała takie przemyślenia, nie wiem, ale ja mam tak czasem, że tak jakby już to jest trochę za dużo. <laughs> Tak jakby, no nie wiem, z jednej strony trochę za dużo, z drugiej też mi to pomaga. Chyba muszę znaleźć jakiś balans w tym dla siebie, bo może po prostu rzadsze tworzenie vlogów by mi pomogło, bo wtedy, wiecie, <clears throat> rzadziej bym to robiła, rzadziej bym tak ze sobą i tymi moimi <laughs> refleksjami później obcowała. No bo wiecie, jedna rzecz to jest to, że ja teraz do Was to mówię, ale druga rzecz, że ja potem jestem z tą treścią i obrabiam tego vloga, no nie? Składam go, przesyłam te pliki sobie potem na laptopa i tak dalej. Ja potem patrzę na to, słucham tego ileś razy i <laughs> już po prostu to jest takie dziwne, że ileś razy słuchałam tego, co ja mówię, że no wiecie, można się z jednej strony zdystansować do pewnych rzeczy, których się mówi, a z drugiej to jest straszne takie przestymulowanie czasem tym. <laughs> Dobra, bo się zakręcę w tych moich przemyśleniach, ale no ciekawe to jest. Myślę, że teraz trochę za często jednak nagrywałam te vlogi i dlatego mam takie troszkę przestymulowanie. Ale chciałam właśnie, wiecie, nadrobić sobie tego kontentu, żeby mieć co wrzucać, albo raczej, żeby po prostu zaplanować, żeby same się te filmy wrzucały w momencie, kiedy ja nie będę miała czasu i możliwości na nagrywanie i tak dalej, więc myślę, że w momencie, kiedy ja <clears throat> tak troszkę rzadziej będę to robić, nagrywać te vlogi raz na czas, to wtedy powinno być dobrze dla mnie. Że to będzie wtedy bardziej dla mnie taki fun po prostu, takie, wiecie, pogadanie sobie raz na czas i potem raz na czas posłuchanie tego, co ja <laughs> sama tam gadam, a nie, że ja non stop jestem z tą swoją gadaniną i ja już, no już mam dość.
Nie to, że ja sama siebie nie lubię, ale wiecie, no z moim wewnętrznym dialogiem ja jestem na co dzień w swojej głowie i jest mi okej z tym, ale jak jeszcze ileś razy muszę tego słuchać, to już trochę jest za dużo. <laughs> Także teraz sobie, co robię? Teraz chcę podcast wrzucić jeszcze, zaplanować podcast na YouTubie, bo już wrzuciłam na Spotify, bo wiecie, jak się wrzuca na Spotify i na YouTube'a, no to to oddzielnie trzeba robić. Oddzielnie wrzucamy tu i tu, więc oddzielnie tworzę właśnie tą miniaturkę i tak dalej. Teraz muszę dodać głos do programu, w którym obrabiam filmy. Widać, jaki mam ekran brudny. Wybaczcie. <laughs> Muszę go wyczyścić. Ale właśnie chciałam Wam to jakoś pokazać mniej więcej, o co chodzi. I ja sobie tutaj łączę właśnie cały ten głos. Tak, łączę sobie cały głos z takim wideo, które <laughs> widzicie jakby podczas podcastu. Także teraz to się renderuje. I później będę to wrzucać na YouTube'a. Dobra, muszę troszkę ten ekran wyczyścić, bo on już jest w tragicznym stanie. Czekam jeszcze, aż się to wyrenderuje, więc Wam pokażę książkę, która przyszła do mnie z wydawnictwa Znak. Jest to książka Mężczyzna o pięknym głosie i ogólnie to jest książka napisana przez terapeutkę, która opisuje takie ciekawe przypadki <laughs> ze swojej praktyki terapeutycznej, jakieś dziwne, z tego co rozumiem, bo jeszcze nie zaczęłam czytać. Także jestem ciekawa. Właśnie ona pisze o tym, jak właśnie sama naginała pewne zasady, których uczyła się na swoich studiach, żeby bardziej pomóc osobom właśnie uporać się z ich problemami. Więc jestem ciekawa, bo trochę to kontrowersyjnie brzmi. <laughs> Jestem ciekawa, w jaki sposób ona naginała te zasady. Także zobaczymy.
Już to się kończy wrzucać mi ten podcast na YouTube'a. Także tak, ja będę się powoli zbierać do pracy. Ogólnie pomyślałam, że może skoro mam dość słuchania swojego własnego gadania, to może <laughs> będę po prostu Wam więcej pokazywać niż mówić i w ten sposób nie będę się aż tak potem musiała mierzyć z tymi moimi <laughs> wywodami podczas obróbki tego vloga. No nie wiem, zobaczę <laughs> jak to pójdzie. Dokończę jedzenie wafli i będę się zbierać na wyjście do pracy.
Wypełnione jest spokojem i równowagą. Czuję komfort, gdy myślę.
Próbuję wrzucić vloga poprzedniego i już trzeci raz próbuję go załadować na YouTube'a, ale coś się dzieje i filmik jakby się psuje. YouTube mówi, że coś jest jakiś błąd i się nie da rady go załadować, więc mam nadzieję, że tym razem się też przetworzy i w ogóle popatrzcie, ile to zajmuje. To już druga godzina jest, kiedy on się przetwarza. <laughs> No trochę to trwa, ale mam nadzieję, trzymajcie kciuki, <laughs> żeby się udało.
Pomyślałam, że dzisiaj może odpowiem na pytanie, które było zadane jeszcze do Q&A, ale nie zdążyłam na nie odpowiedzieć ostatnio. To było pytanie, jak dotarłam do etapu, w którym czuję się ok z tym, co mam, takimi materialnymi rzeczami i niematerialnymi. Powiem Wam, że <laughs> to jest, myślę, że bardzo, bardzo długa droga tak naprawdę i taka, która trwa cały czas. To jest taki proces głęboki, rozwojowy. Ale jeśli chodzi o pogodzenie się z tymi rzeczami, które mam fizycznymi, to myślę, że także. To się zaczęło dla mnie od poznania tematu minimalizmu, od przeglądnięcia swoich rzeczy wszystkich, które mam, zmierzenia się z tym, co ja mam. Później był etap takiego mocnego pozbywania się rzeczy, które totalnie nie są moje, których nie potrzebuję, sprzedawania, oddawania, wymieniania, wyrzucania też takich, które się już do niczego nie nadawały. I ten proces tak naprawdę trwał latami, cały czas. Ja cały czas pozwalałam sobie na to, żeby z kolejnymi rzeczami się żegnać. Także to też trochę trwało i później ja zostałam już z taką esencją <laughs> moich rzeczy na tamten moment, bo to się też cały czas zmienia, wiecie, nasze potrzeby i tak dalej. Będziemy mieć różne rzeczy, różną ilość rzeczy w zależności od etapu w życiu. Jak już byłam z tą esencją, to też zaczęłam uczyć się takich zdrowych nawyków zakupowych, zdrowego podejścia do rzeczy mojego, które ja pragnę mieć. Takich na co dzień. Jak ja chcę podchodzić do rzeczy, bycia z nimi, sprzątania i tak dalej. Także tutaj był też taki etap skupienia się na nawykach, na moich schematach dotyczących właśnie postrzegania rzeczy. Zauważenie, czy ja podchodzę do rzeczy z takiego lęku, z braku, z jakichś właśnie schematów z dzieciństwa, że mi zabraknie, czy że potrzebuję mieć dużo rzeczy, żeby sobie zapewnić poczucie bezpieczeństwa, czy gdzie tutaj jest mój taki własny balans i złoty środek w tym, żeby się poczuć dobrze i żeby po prostu już nie wychodzić do tematu rzeczy, kupowania, nabywania, oddawania z takiego lęku, tylko z poczucia, że jest okej, <laughs> z komfortu, z bezpieczeństwa i nieuzależniania swojej własnej wartości od posiadanych rzeczy. I też w tamtym czasie byłam w fazie takiego mocnego minimalizmu, bardzo ograniczyłam moje zakupy i chciałam sobie zrobić taki detoks, żeby poczuć, czego ja tak naprawdę potrzebuję, odciąć się, ponieważ ja byłam zakupholiczką, więc chciałam mieć taką czystą kartę i naprawdę do minimum zredukować moje potrzeby, a później jak przez jakiś dłuższy czas byłam już sobie z tym, to potem zaczęłam stopniowo kupować rzeczy i uczyć się czuć, co jest dla mnie, co będzie ze mną spójne i kiedy ja kupuję właśnie tak dla siebie z tego, co naprawdę potrzebuję, z tego, co jest moje, a kiedy kupuję z tego braku i poczucia, nie wiem, że chciałabym coś innym udowodnić i tak dalej, więc tutaj cały czas się uczyłam w tym siebie i uczyłam się też doceniania dla tego, co mam po prostu na co dzień, zauważania rzeczy, patrzenia na nie, zachwycania się tym, co mam i tym, jakie to jest praktyczne, jak mogę z tego korzystać, jak fajnie mi to ułatwia życie na przykład, jak dana rzecz jest ze mną spójna, ale też uczyłam się takiego, wiecie, nieprzywiązywania aż tak dużej wagi do rzeczy. Uczyłam się, że one są dla mnie narzędziem, są pomocą, są super, ja lubię z nich korzystać i ułatwiają mi życie i fajnie jest się cieszyć doświadczaniem korzystania z rzeczy, ale one nie są dla mnie najważniejsze. Po prostu ustaliłam tutaj też swoje własne priorytety, co jest dla mnie najważniejsze w życiu i ustaliłam, że dla mnie rzeczy są pomocą, są super, <laughs> lubię też cieszyć się nimi, ale jakby one są na drugim planie mojego życia i najważniejsze dla mnie są jednak przeżycia niematerialne, to stawiam na pierwszym miejscu. Myślę, że to czucie się okej z tym, co się ma, jest połączone z tym, że czujemy się dobrze sami ze sobą w środku, mamy swój balans w podejściu do rzeczy i czujemy się okej ze swoim życiem. <laughs> A jak się czuć okej ze swoim życiem? No dla każdego to będzie coś innego, ale dla mnie najważniejsze jest to, że ja wiem, że ja tutaj jestem po to, jeśli chodzi o życie, <laughs> o bycie żywą istotą, po to, żeby tego doświadczać, żeby doświadczać wszystkich doświadczeń, które przychodzą do mojego życia. I ta perspektywa zmienia dla mnie naprawdę dużo, bo ja wiem, że niezależnie od tego, jakie mam doświadczenie, to ono jest dla mnie w pewien sposób cenne, jest dla mnie lekcją, z której ja mogę się dużo nauczyć, więc to podejście sprawia, że ja się czuję dobrze, niezależnie od tego, co się dzieje w moim życiu. Ja czuję się okej z tym, że nie jest okej. <laughs> To jest taka codzienna praktyka tak naprawdę.
Bo ja sama też mam różną irytację w sobie na co dzień i tak dalej, ale uczę się cały czas tego, żeby akceptować różne stany, różne emocje w sobie, różne doświadczenia, różne okoliczności, zewnętrzne, na które ja nie mam wpływu i uczyć się sobie przypominać, że ja mam wpływ na to, jaka jest moja wewnętrzna perspektywa i jak ja będę postrzegać pewne rzeczy. Zawsze mamy wpływ na to, jak my wewnętrznie coś postrzegamy, jak my na coś reagujemy i ja się staram skupiać na tym właśnie, na co mam wpływ. A to, <laughs> na co nie mam wpływu, odpuszczać. I właśnie, i czucie się okej z tym, co jest w moim życiu, to jest też czucie się dobrze ze sobą. A czucie się dobrze ze sobą to jest taka praktyka każdego dnia też bycia dobrą dla siebie, słuchania siebie, słuchania swojego ciała, swoich potrzeb, zwalniania, zastanawiania się, czego ja dzisiaj potrzebuję, jak mogę sobie to zapewnić i jak mogę zadbać o siebie, żeby później móc też dać to innym.
Dostępną, restaurację z plażą.
Znaczy tam wcześniej podpisał to jednak jeśli coś tutaj lekarzowi nie załatwił. No i tak się tam widocznie tego musiało nie być. Mówi, no co mówi, że no co, nie włożyło ci się w domu. To jakby wiesz, tam idzie.
Is she gonna be my love now until forever? Yeah. Is she gonna be my love now until forever?